Gdzie jest mój pocałunek? Historia. Żyła kiedyś dziewczynka o imieniu Cecylia. Jej rodzice pracowali bardzo dużo. Była to dobra, szczęśliwa rodzina. Brakowało tylko jednego. Ale dopiero w pewnym momencie zauważyła to Cecylia. Pewnego dnia, gdy Cecylia miała dziewięć lat, po raz pierwszy nocowała w domu swej przyjaciółki Adeli. Gdy nadeszła pora spoczynku, mamusia Adeli odsunęła trochę ich kołderki i każdą pocałowała na dobranoc. Kocham cię, powiedziała mamusia do Adeli. Ja też cię kocham, szepnęła dziewczynka. Cecylia była wytrącona z równowagi i nie mogła zasnąć. Nikt nigdy nie całował jej na dobranoc, ani nie powiedział jej, że ją kocha. Przez całą noc nie spała, rozmyślając i zastanawiając się nad tym. A przecież tak powinno być. Gdy wróciła do domu, nie przywitała się z rodzicami i pobiegła do swego pokoju. Dlaczego nigdy mnie nie pocałowali? Dlaczego nie uściskali jej i nie powiedzieli, że ją kochają? Cecylia płakała długo. Wreszcie usnęła. Przez wiele dni była zagniewana. W końcu postanowiła uciec z domu. Przygotowała swój plecak, ale nie wiedziała, gdzie ma się udać. Rodzice wydawali się jej zimni i najgorsi w świecie. Nagle znalazła rozwiązanie. Poszła do swej mamusi i pocałowała ją w policzek, mówiąc: Kocham cię. Potem pobiegła do ojca i uściskała go. Dobranoc, tatusiu, powiedziała. Kocham cię. Potem położyła się do łóżka, pozostawiając oniemiałych rodziców w kuchni. Następnego ranka, gdy przyszła na śniadanie, pocałowała mamusię i tatusia. Na przystanku autobusowym wspięła się na palce i jeszcze raz pocałowała mamusię ze słowami: Cześć, mamusiu, kocham cię. Cecylia postępowała tak dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. Czasami rodzice odsuwali się, sztywni i zakłopotani, albo śmiali się z tego, ale Cecylia nie poddawała się. Miała swój plan i realizowała go dokładnie. Pewnego wieczoru zapomniała pocałować mamusię przed udaniem się na spoczynek. Po chwili drzwi do jej pokoju uchyliły się i weszła matka.
A gdzie jest mój buziak? Spytała, udając zagniewaną. Cecylia usiadła na łóżku i powiedziała: Och, zapomniałam. Ucałowała matkę i powiedziała: Kocham cię, mamusiu. Potem położyła się i zamknęła oczy. Ale mamusia pozostała przy niej i w końcu powiedziała: Ja też bardzo cię kocham. Potem nachyliła się i pocałowała Cecylię w policzek. Dodała też z udaną surowością: I nie zapominaj pocałować mnie zawsze na dobranoc. Cecylia uśmiechnęła się i powiedziała: To nie zdarzy się nigdy więcej.